Jakie są zalety instalacji fotowoltaicznej? No jest ich sporo. Numer 1. Zmniejszenie rachunków za prąd. Panele fotowoltaiczne generują od kilku do kilkunastu godzin na dobę darmową energię elektryczną, więc wtedy nie musimy jej kupować z zakładu energetycznego. A jeśli jeszcze mamy magazyn energii, to możemy od marca do października płacić tylko minimalne opłaty za prąd. Zaleta druga. Niezależność od wahań cen prądu. Dzięki instalacji fotowoltaicznej ewentualne podwyżki cen prądu nie będą aż tak bardzo odczuwalne dla gospodarstwa domowego. Im większa autokonsumpcja, tym korzyści będą większe. Technologia, która jest łatwo dostępna. Panele fotowoltaiczne, falowniki, inwertery w obecnym czasie są już łatwo dostępne, ich ceny spadają i w każdej chwili możemy sobie instalację fotowoltaiczną zbudować lub rozbudować. Wyższa wartość nieruchomości. Instalacja fotowoltaiczna na dachu nieruchomości podniesie jej wartość. Jeżeli weźmiemy pod uwagę żywotność instalacji, która wynosi ponad 20 lat, to okazuje się, że instalacja fotowoltaiczna podnosi wartość nieruchomości i jej atrakcyjność w oczach potencjalnego nabywcy. Nawet jeśli dzisiaj nie planujemy sprzedać naszego domu, to nie wiadomo, co będzie za kilkanaście lat. Zaleta numer 5. Bezkosztowa eksploatacja. Proces produkcji energii elektrycznej ze słońca jest niemal bezkosztowy. Sprawna instalacja fotowoltaiczna nie generuje żadnych dodatkowych kosztów. Przez wiele lat użytkowania ponosisz jedynie niewielkie wydatki na doraźne naprawy połączeń i okresowe przeglądy, jeśli takie wykonujesz. Numer 6. Bezpieczeństwo energetyczne. Jeżeli zdecydujesz się na fotowoltaikę z falownikiem hybrydowym i magazynem energii, to Twoje gospodarstwo domowe niemal całkowicie będzie uniezależnione od przerw w dostawie energii elektrycznej z sieci. Łatwa i ekologiczna instalacja. Panele fotowoltaiczne wykorzystują najczęściej niezagospodarowaną przestrzeń na dachach czy fragmentach działki o niskiej wartości. Nie trzeba tworzyć nowych budowli, wybierać specjalnych lokalizacji, a w efekcie ingerować w środowisko naturalne. Długi okres zeroemisyjnej eksploatacji. Raz wyprodukowane i zainstalowane panele fotowoltaiczne mogą pracować przez 20-25 lat bez żadnych dodatkowych inwestycji czy powiększania śladu węglowego. Brak hałasu. Produkcja energii elektrycznej z fotowoltaiki jest nie tylko czysta chemicznie, lecz także cicha. Elektrownia fotowoltaiczna może powstać w dowolnym miejscu i nie generuje żadnego hałasu podczas pracy.